W zadaniu kolejnym, zobaczcie, mamy podany wzór pewnej funkcji kwadratowej. Mamy tutaj obok także w pewien sposób no, zapisany tutaj wzór ciągu, a my chcemy po, po, pokazać, tak, chcemy udowodnić, że ten ciąg będzie ciągiem arytmetycznym. No dobra, czyli jeżeli ciąg jest arytmetyczny, to oznacza, że musimy wykazać, że stała jest różnica tego ciągu. Czyli to oznacza, że od a n plus jeden będziemy odejmowali a n, tak jak robiliśmy to wcześniej. No ale tutaj najpierw musimy zapisać sobie wzór na ciąg. Czyli jeżeli mamy podać wzór na ciąg, to zamiast x zapiszemy sobie n. Czyli f od n to będzie n kwadrat, odjąć dwa n, dodać trzy. Już mamy zapisane to, co znajduje się w tym miejscu. Czyli możemy zapisać, że f od n to będzie n kwadrat, zobaczcie, odjąć dwa n plus trzy. Ale jeszcze nie znamy tego, czyli chcemy sobie wyznaczyć f od n plus jeden. Czyli co robimy? Wszędzie tam, gdzie mieli, mieliśmy literkę n, podstawiamy n plus jeden. No to lecimy. Mamy n, czyli nawias n plus jeden, jeszcze do kwadratu. Odjąć dwa razy, mamy n, czyli znowu nawias i podstawimy n plus jeden, no i jeszcze dodać trzy. No to lecimy. Tu mamy wzór skróconego mnożenia, to będzie ten wzór a plus b do kwadratu. Otrzymamy a kwadrat plus dwa a b dodać b kwadrat, gdzie nasze a to będzie n, natomiast b wynosi jeden. No to zastosujmy wzór. A kwadrat to n kwadrat, dodać dwa razy a razy b, czyli dwa razy n razy dwa to dwa n, no i dodać b kwadrat, czyli jeden do kwadratu to jeden. Tutaj wszystkie wyrazy w nawiasie mnożymy przez minus dwa, czyli minus dwa razy n to minus dwa n, minus dwa razy jeden to minus dwa, no i jeszcze dodać trzy. Redukujemy wyrazy podobne. dwa n odjąć dwa n to będzie zero, jeden odjąć dwa to minus jeden, minus jeden plus trzy to będzie dwa. No i to będzie nasze f od n plus jeden, czyli to, co mamy tutaj. Zatem wzór na ciąg możemy zapisać, że mamy tak, f od n plus jeden, czyli n kwadrat plus dwa, odjąć, no i tutaj uwaga, minus nam zmienia znaki na przeciwne, czyli otwórzmy sobie nawias, a fn wynosi tyle. No dobra, czyli tak, opuszczamy nawias, czyli zmieniamy znaki. N kwadrat plus dwa, odjąć n kwadrat plus dwa n odjąć trzy. Redukujemy wyrazy podobne, mamy n kwadrat odjąć n kwadrat to zero, zatem dwa n dwa odjąć trzy to minus jeden, czyli możemy zapisać, że wzór na nasz ciąg to będzie dwa n odjąć jeden. No i teraz jak mamy wzór na ciąg, to już spokojnie możemy sobie obliczyć różnicę tego ciągu, no bo różnica to będzie wynik odejmowania następnika odjąć poprzednik, czyli a n mamy, natomiast nie znamy a n plus jeden, czyli to musimy policzyć. A jak policzymy n plus jeden? No w miejsce literki n do wzoru naszego ciągu podstawimy n plus jeden, czyli mamy dwa razy n plus jeden odjąć jeden, mnożymy, czyli dwa razy n to dwa n, dwa razy jeden to będzie dwa, odjąć jeden, czyli mamy dwa n plus jeden i to jest a n plus jeden. Obliczamy różnicę, czyli odejmujemy, może tu jeszcze zapiszmy, czyli tak, a n plus jeden mamy tutaj, odjąć dwa n odjąć jeden, pamiętajcie, że minus nam zmienia znaki, czyli tak, dwa n plus jeden odjąć dwa n plus jeden, czyli tak, dwa n odjąć dwa n to zero, jeden plus jeden, o, tutaj niepotrzebnie skreśliłam, czyli tą jedynkę tutaj musimy sobie zapisać, czyli plus jeden, czyli jeden plus jeden to będzie dwa. No i zauważcie, że tutaj różnica jest stała, otrzymaliśmy dwójkę, zatem widać już tutaj, że różnica jest stała, zatem ciąg będzie ciągiem arytmetycznym, co kończy nasz dowód.